Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tadeusz Aleksandruk i chciałbym Was zaprosić na już trzeci odcinek z serii React od Podstaw. Trzeci odcinek miał być o budowaniu całej aplikacji To Do, czyli listy zadań. Niestety nie udało mi się zmieścić tego w przystępnym czasie. Osobiście uważam, że odcinki nie powinny mieć więcej niż piętnaście minut, wtedy lepiej się je ogląda, nawet jeżeli jest się zabieganym i na pewno łatwiej jest do nich wracać. Dlatego w dzisiejszym odcinku zaczniemy pisać naszą aplikację i przez następne dwa trzy odcinki będziemy to kontynuować. Na samym początku musimy zainstalować nasze zależności przy użyciu N P M install. Gdy zainstalowaliśmy wszystkie zależności i odświeżymy folder, powinny nam pojawić się Node Modules. Nie zostaje nam teraz nic innego, jak tylko wpisać N P M run albo N P M run start i zobaczyć już dawno znany nam Hello World, otw-, który otworzy się automatycznie w przeglądarce. Aby zacząć programowanie, stwórzmy folder o nazwie Components w naszym folderze S R C i w tym folderze stwórzmy kolejny folder, tym razem o nazwie ToDoList. Pierwszym plikiem w naszym folderze będzie to do list kropka J S, który będzie reprezento-, reprezentować folder naszego komponentu. I klasycznie stworzymy nasz komponent, czyli wpisujemy import React from React. E, teraz stwórzmy funkcję, napiszmy function to do list, która otrzymuje props. Otwórzmy wąsate nawiasy i zwróćmy diva, który będzie pisał moja aplikacja to do. Teraz musimy jeszcze tylko domyślnie, em, eksportować domyślnie naszą funkcję, a składnia do tego to jest export default to do list. Jak sami widzicie, mamy błąd i jest w nim napisane, że React is not in scope. Chodzi o to, że funkcja nie ma dostępu do Reacta. Problem pojawia się przez to, y, że napisałem React y, z małej litery i wystarczy to poprawić. Stworzyliśmy nasz to-do list komponent, ale na razie się on nie pojawia, Czy teraz, czyli teraz musimy go importować. Z racji tego, że importo-, eksportowaliśmy go jako komponent domyślny, musimy go teraz importować jako komponent domyślny. Żeby importować domyślnie, wystarczy, że napiszemy to co zwykle, czyli import i nazwa. W stringu, który oznacza ścieżkę, skąd importujemy dany komponent, piszemy kropkę, która oznacza ścieżkę relatywną do obecnego folderu. Innymi słowy, zaczynamy ścieżkę w folderze w pliku. Potem dajemy slash components slash to do list i na końcu slash to do list jeszcze raz jako plik.
Jest, na to oczywiście, jest oczywiście na importowanie plików bardziej elegancki sposób. Możemy sobie w folderze ToDoList stworzyć plik index kropka J S i napisać export default as ToDoList from kropka slash ToDoList. Tak naprawdę ta składnia to skrót od import ToDoList from kropka slash ToDoList. I później export const ToDoList. Przepraszam, pomyliło mi się. Powinno być import my ToDoList i teraz export const ToDoList równa się my ToDoList. Z racji tego, że to stworzyliśmy w pliku index kropka J S, teraz w pliku app kropka J S nie musimy pisać ToDoList slash ToDoList. Wystarczy, że pokażemy folder i automatycznie JavaScript będzie w tym folderze szukał pliku index i będzie z niego importował to, o co poprosiliśmy. Jak sami możecie się domyślić, coś jest nie tak, ponieważ eksportujemy plik jako const, a importujemy jako default, ale to zaraz. Najpierw naprawmy to, że nie używamy ToDoList, ponieważ JavaScript nam się obraził. W momencie, w którym naprawiłem to, że ToDoList nie jest używane, w konsoli pojawia nam się błąd. Jeżeli pokażemy przeglądarkę, pojawi się to samo. Błąd narzeka na to, że chcemy importować coś domyślnie, ale plik index nie ma domyślnego eksportu, ponieważ eksportujemy to jako const. Żeby importować jako const, musimy dodać na wąsate nawiasy i błąd znika. Jeszcze tylko ostatnie poprawki. Wróćmy do pliku index kropka J S, skomentujmy to, co stworzyliśmy i odkomentujmy nasz skrót. Przewińmy do naszej strony. Jak sami widzimy, wszystko działa. I teraz tutaj mamy napisane moja aplikacja To Do. Niestety to nie jest aplikacja To Do List, tylko aplikacja, która wyświetla tekst. Tak naprawdę do aplikacji To Do jest potrzebny nam input, w którym będziemy wpisywać zadania, jest nam potrzebny przycisk, który będziemy zatwierdzać to, co wpisaliśmy, no i lista wszystkich To Do, które dodaliśmy. Bardzo ważnym elementem w aplikacji To Do są pojedyncze To Do, czyli zadania. Twórzmy To Do komponent w pliku todo kropka J S. Napiszmy, napiszmy klasyczny komponent, który zwróci moje zadanie i będzie eksportowany domyślnie. Samo To Do nie musi być eksportowane w pliku index, ponieważ To Do będzie używane tylko i wyłącznie w aplikacji To Do. Więc napiszmy po prostu w komponencie To Do list import to do from kropka slash to do i dodajmy komponent To Do poniżej tekstu moja aplikacja To Do. Obecnie nasza aplikacja nie ma dużo sensu, ponieważ mamy zada- nasze zadanie jest stałe i użytkownik nie może go w ogóle zmienić. Co tak naprawdę musimy zrobić, żeby ta aplikacja działała? Musimy mieć listę to do, która może, którą można wyświetlać, a w przyszłości chcemy do niej dodawać i z niej usuwać elementy.
Zacznijmy od tego, że to-do list będzie stanem naszego komponentu. Jak sama nazwa wskazuje, będzie to lista to do. Więc napiszmy sobie to-do list i set to-do list i to będzie równe useState. To-do list będzie tablicą y, wartości to do, czyli stringów, więc jako domyślną wartość naszemu stanowi dajmy pustą tablicę. Do tego musimy importować useState z biblioteki React. Pusta tablica jest dlatego, że gdy użytkownik wchodzi na naszą stronę, to nie chce widzieć już jakichś zadań, ponieważ ich wcześniej nie wpisał. Chce mieć możliwość zbudowania sobie swojej listy to do od zera. Teraz, żeby wyświetlić te wszystkie zadania, musimy przeiterować przez całą tablicę to-do list w środku H T M L i przy każdej iteracji zwrócić to-do komponent. Liczba komponentów to do musi odpowiadać liczbie to do, które mamy w to-do list. Żeby pokazać Wam, jak będzie to działać, najszybszym sposobem będzie zmiana domyślnej wartości to-do list. Możemy do niej dodać trzy lub więcej wartości, jak kto woli. Gdy mamy już przygotowaną tablicę z wartościami, możemy w końcu po niej iterować. Najlepszym sposobem iterowania w H T M L-u jest map. Funkcja map działa tak, że iteruje po tablicy, na której jest użyta. Do tego zwraca wartość każdej iteracji, niezależnie czy istnieje, czy nie. Do map musimy wysłać anonimową funkcję, która daje nam dwa argumenty, których nie musimy używać. Pierwszym argumentem jest obiekt, który jest obecnie iterowany. Drugim argumentem jest indeks obiektu, który jest obecnie iterowany. Ja nie użyłem żadnego z argumentów funkcji map, dlatego funkcja po prostu zadziałała trzy razy, bo mamy trzy elementy w tablicy i zwróciła trzy razy komponent to do. Teraz musimy jakoś przekazać wartość z tablicy do komponentu to do. Tak jak mówiłem wcześniej, funkcja map zwraca element, po którym obecnie iteruje. W naszym przypadku przy pierwszej iteracji jest to moje zadanie, przy drugiej jest to moje zadanie dwa i przy trzeciej jest to moje zadanie trzy. Możemy przekazać to do do komponentu to do przy użyciu następującej składni. Teraz komponent to do będzie miał dostęp do wartości z listy to do list, która jest w tym przypadku nazwana to do. Teraz, żeby odczytać wartość to do przesłaną do komponentu to do, użyjemy props. Props, czyli properties, to obiekt rzeczy, które zostały wysłane do komponentu. Więc w naszym przypadku, żeby dostać się do to do, wystarczy napisać props kropka to do. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym jeszcze Wam pokazać coś, co nazywa się React Tools. Jak sami widzicie, tutaj mam takie małe logo Reacta. Chciałbym, żebyście Wy to też mieli, ponieważ jest to bardzo, bardzo, bardzo pożyteczne urządzenie, poży-, pożyteczne rozszerzenie. Także wpiszmy sobie tutaj React Dev Tools i jeżeli jesteście na Firefoxie, to oczywiście wpiszcie Firefox. Em, I jedyne, co musicie zrobić, to po prostu tutaj będziecie mieli przycisk, żeby je dodać. Jeżeli jesteście na Chromie, to wpiszcie React DevTools Chrome i tu macie React Developer Tools i Available on Chrome. Tutaj sobie po prostu kliknijcie. Kliknijmy Inspect Element. Jak teraz sobie tutaj wejdziemy, wejdźmy sobie w komponent i jak sami widzicie, mam tu trzy komponenty to do i jeden komponent to do list. Tutaj mam nasz stan, w którym jest tablica, czyli moje zadanie dwa, trzy, prawda? I teraz tutaj w tym to do, moje to do to jest moje zadanie, w tym to jest moje zadanie numer dwa i w tym to jest moje zadanie numer trzy. Od wprowadzenia E S sześć lub E S siedem, dokładnie nie wiem, JavaScript, JavaScript posiada w sobie funkcję dekonstrukcji obiektów. Działa to w bardzo prosty sposób. Jeżeli mamy obiekt, na przykład props, w którym jest nasze to do, możemy ten obiekt dekonstruować. Normalnie, żeby dostać się do wartości obiektu, musimy napisać nazwę obiektu, a później nazwę własności, na przykład props kropka to do. W naszym przypadku dekonstrukcja obiektu polega na tym, że funkcja to do otrzymuje obiekt props, żeby łatwiej było się dostać do jego wartości i nie musieć pisać props kropka to do, można napisać w, w miejsce props wąsate nawiasy i zacząć wymieniać, co się znajduje w tym obiekcie i co chcemy z niego wyciągnąć. To samo możemy robić z poziomu zmiennych. Jeżeli wpiszemy props jako argument, możemy napisać const, wąsate nawiasy i co chcemy wyciągnąć z obiektu props, a potem zamykamy nawiasy i piszemy równa się props. Funkcjonalność ta jest tylko i wyłącznie ułatwieniem pisania dla programistów. Jak pewnie wielu z Was zauważyło, od momentu użycia funkcji map w konsoli pojawia nam się czerwone ostrzeżenie od Reacta. Ostrzeżenie to mówi o tym, że zawsze jak iterujemy po czymś w H T M L-u, należy zapewnić temu komponentowi prop o nazwie key, czyli klucz. React prosi o to, żeby wiedzieć, jak wyrenderować minimalną ilość obiektów po przeładowaniu. W naszym przypadku możemy po prostu ustawić key jako to do, ponieważ jak na razie każde to do jest inne. Jest mi bardzo miło, że dotrwaliście do końca odcinka. Jeżeli odcinek Wam się podobał i nauczyliście się czegoś, zachęcam do zostawienia łapki w górę i podzielenia się opinią na temat tego odcinka w komentarzu. Ponadto, z racji tego, że to jest dosyć nowy kanał, chciałbym Was zaprosić do obejrzenia filmu o samym kanale, co będzie się na nim działo i jakie mam plany na przyszłość. Jeżeli macie dziś jeszcze czas, zapraszam Was na następny odcinek z serii React od Podstaw. Pozdrawiam, Tadeusz.